Dzisiaj mamy taki moduł BMC z Peugeota 1.6 diesel. Znany w tych modelach samochód nie odpala. Widać, jakaś próba była, tu ktoś coś robił. Tu coś jest bardzo wypalone. Była próba zamontowania drugiego. Przy zamontowaniu drugiego niestety samochód też nie odpala. Pierwsze weźmiemy się za oryginał. I teraz tak, często jest tak, że przepala się ten przekaźnik. Przekaźniki gdzieś tutaj takie mamy. Tylko tak, cała naprawa nie jest to takie proste, ponieważ tak, ktoś tu coś próbował. Po pierwsze, trzeba to całe rozciąć. I teraz mamy dwie opcje. Tu będzie jakiś procesor, można go sklonować jednego do drugiego, albo można to rozciąć. Wylutować, to jest dwuwarstwowa płyta, czyli jest jedna płyta i druga, dwie płyty jest. Można ten dekiel po prostu rozciąć. Druga rzecz, trzeba będzie płytę rozlutować jedną, wtedy się dostaniemy do przekaźniku. Tu wszystko jest w gumie, tak z tej strony nie, będziemy to robić z tamtej strony. Więc zaczynamy za przecinanie tego w koło. Ktoś tu coś robił, ale się to przecinamy to całe i zobaczymy. Dzisiaj mamy BMC z Peugeota. Problem jest taki, że tu już było robione. Ten oryginał po prostu coś tam nie działało. Ktoś tutaj coś lutował. No i po prostu było kupione drugi o takich samych numerach. Niestety po zamontowaniu niby jest wszystko w porządku, tutaj nie działał nawiew czy coś tam, na tym już działa. Ale na tym kupionym niestety samochód nie odpala. Dlaczego? Dlatego, bo wszystkie dane samochodu niestety są. Tu jest taki mikrokontroler i wszystkie dane są, na przykład numer VIN, wszystko jest w tym mikrokontrolerze. I teraz tak, dlaczego na tym nie zapaliło? Bo wszystkie sterowniki się łączą razem i niestety to wykrywa, że jest inny, bo to jest innego samochodu. No i niestety samochód nie zapali. Co trzeba zrobić? Opcji jest wiele. Po prostu trzeba tak, ten mikrokontroler. I teraz tak, jest opcji wiele. Można go sklonować.
Można go po pinach, ale niestety instrukcji w internecie nie znalazłem. Teraz tak, można przykładowo sklonować sam mikrokontroler, czy tam mikroprocesor. To trzeba po prostu sklonować. W jaki sposób? Sposoby są bardzo wiele. Po prostu trzeba mieć na przykład jakiś programator, trzeba mieć odpowiednią podstawkę, trzeba będzie to wylutować, odczytać, no i zaprogramować do tego sprawnego. Także zaczynamy od wylutowania tego. Mamy to BMC, no i samochód nie pali, ponieważ trzeba było ten mikrokontroler. Chwilę my go już wylutowali. I teraz tu mamy tak zwanego dawcę, czyli ten sprawny. Tutaj troszkę roztopiłem. No i mamy ten dawcę. Niestety tutaj jest zapisane numer VIN z innego samochodu, dlatego samochód nie zapali. Po prostu trzeba teraz zaprogramować wszystko z oryginału, z tego na tutaj. Także zaczynamy. No i tak będziemy lutować. Teraz zobaczymy to pod mikroskopem. Są resztki cyny. Trzeba to dobrze wyczyścić. Tam troszkę topników, wyrównam to, przymyję. No i będziemy lutować. Zaczynamy. No i tak mamy już mikrokontroler przylutowane. Mamy to wszystko poskładane, zaklejone. No i tyle. Samochód teraz odpali. Tyle na dziś.